Zmywarka BOSCH S P S dwadzieścia pięć C I zero trzy E. Czy chcesz, aby Twoja zmywarka skutecznie sprawdziła się w Twojej kuchni oraz łączyła ze sobą nowoczesność i funkcjonalność? Zmywarka BOSCH S P S dwadzieścia pięć C I zero trzy E posiada dziesięć lat gwarancji na zabezpieczenie wnętrza, przez co staje się zakupem na lata. Dożywotnią stuprocentową ochronę przed zalaniem mieszkania zapewnia Ci technologia AquaStop. Nie chce Ci się czekać, aż zmywarka zakończy pracę? Skorzystaj z funkcji VarioSpeed Plus, która skraca czas zmywania aż o sześćdziesiąt sześć procent i może być stosowana przy każdym długim programie. Posiadasz dużo wysokich naczyń? Regulowana wysokość górnego kosza daje Ci korzyść w postaci dodatkowej przestrzeni. Funkcja Silence Plus sprawia, że zmywarka pracuje niezwykle cicho przy zaledwie czterdziestu sześciu decybelach. Optymalizacja cyrkulacji wody dla osiągnięcia jak najlepszych efektów zmywania zapewnią ramiona zraszające DuoPower. Znajdują się one w górnym koszu i dzięki nim woda dociera do każdego zakamarka komory, nie pomijając żadnego naczynia. Ciesz się perfekcyjnym myciem i ochroną delikatnego szkła. Zmywarka BOSCH S P S dwadzieścia pięć C I zero trzy E sprawdzi się jako praktyczne i nowoczesne A G D w Twoim domu.